Cześć wszystkim i witam was serdecznie w kolejnym, szóstym już odcinku z Ucieczki z Wyspy Węża. Moi drodzy, droga na północ, czyli misja szósta, przechodzimy do wątku fabularnego.
Udało nam się uwolnić sojuszników uwięzionych na Wyspie Węża, więc nadszedł czas, by opuścić to przeklęte miejsce i wznowić poszukiwania perły. Dotarła do nas nowina, że Ser Długoręka wysłał po nas statki i mieliśmy oczekiwać ich w małym porcie rybackim na północy. Aby tam dotrzeć, musieliśmy jednak pokonać potężną fortecę strzegącą drogi.
No dobra, poziom bardzo trudny i lecimy. No dobra, mamy coś takiego, 26 łuczników, 8 kuszników, 32 włóczników i 6 pikinierów.
Łuk będzie ci służył. Już tam zmierzamy. Gotowi do boju, sir. Szybki marsz! Służę, Już tam idziemy. Tarcza przygotowana.
Do tego mamy dwie tarcze ruchome i dwie katapulty.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
No dobra, to
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
nie jest źle, ale mogło być zawsze lepiej. Zastanawiam się teraz, co zrobić, bo mamy zająć to miejsce. Tu jest droga, która prowadzi od tyłu na górę. Można się dostać do tego miejsca oczywiście. Ale trzeba się przebić przez kawał drogi, także możemy spróbować to zrobić w sumie. Powiedzmy, że katapulty tutaj ustawimy. Zapiszę sobie grę. Będziemy próbować różnych rzeczy. To będzie WW6 i spróbujmy nawet chociażby z tą wieżyczką.
Przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Nie, zdecydowanie nie.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
A tutaj dostrzelicie? No dobra. Wygląda to sensownie. Mam wrażenie, że tam nie będzie się dało wejść.
Czekamy na rozkazy.
I okej.
Potrzeba kamienia.
Katapulty wycofajmy.
Tak?
Weźmy kilku łuczników tutaj, spróbujmy wrzucić.
Ruszamy na tych. Panie, nie możemy tam dojść.
Macie jakiś strzał gdzieś? Coś? Nie. Niestety.
Łucznicy w gotowości. Panie, nie możemy tam dojść. Wyruszamy. Panie, nie możemy tam dojść. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Nie mogę wycelować, ser. Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu. Mój łuk będzie ci... Panie, nie możemy tam dojść.
Potrzeba kamienia.
Takimi małymi grupkami będziemy się przemieszczać do przodu.
Potrzeba kamienia. Potrzeba kamienia.
To stanowisko jest nieosiągalne.
Myślę, że dzięki temu damy radę. Druga transza łuczników tak trochę słabo ustawiona.
Już tam zmierzamy. Czekamy na rozkaz. Tak? Ruszamy natychmiast. Łucznicy w gotowości. Łuk będzie ci służył, mój panie. Jakieś polecenia?
8 łuczników mamy w sumie.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
No dobra, zobaczmy, może się nam uda pozbyć tych kuszników. To by nam trochę dało w sumie. No dobra, straciliśmy co prawda większość łuczników i kuszników, ale jesteśmy nieco bliżej.
Tak?
Dobra, teraz chciałbym sprawdzić, czy jesteśmy w stanie wbić się tutaj.
Łucznicy w gotowości. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
I jesteśmy w stanie to zrobić. Bardzo fajnie. To lecimy wszyscy. Dasz radę tam dobiec.
Wyruszamy. Już tam zmierzamy. Tak? Panie, nie możemy tam dojść. Łucznicy w gotowości.
Dobra, będzie trzeba w takim razie wyeliminować tych łuczników, zanim ruszymy do ataku.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Ok, udało nam się osiągnąć zamierzony cel, no to próbujemy teraz eliminować dalej łuczników i kuszników z wież i murów.
Strzały gotowe.
A w międzyczasie weźmiemy sobie pikinierów, przeniesiemy ich tutaj razem z łucznikami. Powinniśmy tam spokojnie dać radę dotrzeć. Dobra, czyścimy kolejną bramę z przeciwników. Tutaj już mamy tylko dwie katapulty, tak naprawdę zostawimy je sobie jako wisienkę na torcie. Nic z nimi nie zrobimy tak naprawdę. Ale jesteśmy na dobrej drodze ku temu, żeby przedrzeć się przez to wszystko. Także spoko. Wydaje mi się, że powinien być w stanie teraz móc się wedrzeć tutaj. Bez przypału. Tylko teraz tak. Tam są pikinierzy. Ja bym tych pikinierów wolał nie prowokować. Spróbujmy podejść jednym łucznikiem gdzieś tutaj.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Jakieś polecenia?
Czy on jest tam bezpieczny? Jest bezpieczny, okej. No dobra, mamy tutaj powiedzmy, że bezpieczną ostoję, w której <laughs> możemy cokolwiek zdziałać. Także będziemy dalej eliminować tych łuczników czterema strzelcami na raz. Także to nie będzie zbyt szybkie, będzie to czasochłonne. No ale koniec końców powinniśmy dać radę to zrobić. A w tak zwanym międzyczasie podchodzimy tutaj pikinierem i rozkazujemy mu atak na to miejsce. Czyli będzie można się tam przedrzeć, tylko najpierw trzeba by było zrobić sobie nieco więcej luzu. Okej, ale to daje to trochę do myślenia, bo moglibyśmy szybciej nieco wejść, spróbować się przedrzeć i mieć to z bani. No ale wiadomo jak jest. Okej. Przebiliśmy się na drugą stronę, już nikt nas z tego miejsca przynajmniej nie próbuje zabić. Spróbujmy w takim razie wejść do środka całą resztą.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Przemieśćmy naszych strzelców wszystkich gdzieś, ja wiem, w to miejsce.
Tak? Już tam zmierzamy. Łucznicy w gotowości.
Może nieco szybciej, ok. Jest git. No dobra. No i co, lecimy dalej. Zapiszę sobie grę. No i teraz stąd moglibyśmy podejść, nie wiem, w to miejsce powiedzmy.
Łuk będzie ci Ruszamy natychmiast.
No moglibyśmy próbować wyeliminować pozostałych strzelców, którzy stanowią dla nas zagrożenie.
Odszukać cel. Panie.
Może w ten sposób.
Strzelać do każdego.
Dobra, kuszników się już pozbyliśmy. Teraz zostało nam się pozbyć jeszcze tych łuczników, którzy są na tamtej wieżyczce.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Chwilkę się nam z tym zapewne zejdzie, no ale widzę, że jest to możliwe, także poświęcimy tę chwilkę. Dobra, kolejna wieżyczka czysta.
Zapisać.
Zapisujemy
Zapisy. Mój panie.
i podbijamy pod ostatnią wieżyczkę i czyścimy ją ze strzelców.
Strzelać do każdego, kto jest w zasięgu.
Chyba powinniśmy być w stanie to zrobić nawet. Dobra, ostatnia wieżyczka wyczyszczona z przeciwników. Ustawiam naszych strzelców do dogodnej pozycji. Postarajmy się wyeliminować wszystkich pikinierów, bo to oni są dla nas najgroźniejsi. Straciliśmy sporo strzelców, także wynik będzie słabszy przez to. W zasadzie mógłbym wysłać jednego włócznika w tym kierunku i po prostu wejść od tyłu. Ci pikinierzy nie powinni w ogóle do nas ruszyć, jeśli się nie mylę.
Możesz na to liczyć. Droga na północ jest otwarta.
Dobra, i mamy to. Straciliśmy łuczników i dwóch włóczników.
Jesteśmy zwycięzcami.
27% strat, 7300 i 22 300 wynik końcowy. Moim zdaniem całkiem przyzwoity. Starałem się, żeby zrobić to jak najlepiej, jak najmniej jednostek natracić. Mam nadzieję, że wy jesteście również usatysfakcjonowani tym wynikiem. Moi drodzy, to była misja szósta. Póki co to tyle z mojej strony. Trzymajcie się i do usłyszonka w kolejnym i ostatnim odcinku z ucieczki z Wyspy Węża. Cześć!
There were three men came out of the west, their fortunes for to try. These three men made a solemn vow, John Barleycorn should.